<laughs> Dobra, dobra. Tak, brałem, tak, brałem sterydy. Jestem Tomek z Wyjdź Przed Szereg i powiem Ci dlaczego i jak to się skończyło. Był dwa tysiące siódmy rok. Już rok mieszkałem w Irlandii, więc postanowiłem, że zacznę pierwszy raz w życiu ćwiczyć. Będę dbał o siebie. Zrobię masę, sylwetkę, której dotąd nigdy nie miałem, a o której marzyłem. Przecież tylu moich rówieśników w wieku dwudziestu kilku lat marzy o fajnym, dobrze wyrzeźbionym brzuchu, fajnej klatce, muskularnej sylwetce. Grałem w piłę i sobie myślę, no Tomek, to będzie sztos. I zacząłem. Mieliśmy taką, wtedy wynajmowałem mieszkanie w Irlandii, przepraszam, dom, i to był dom, z, był parter, pierwsze piętro i był taki strych. Na strychu nic nie było, nasz właściciel um, domu, landlord, powiedział, żeby nie wchodzić absolutnie na strych. Ale jak postanowiliśmy, że będziemy ćwiczyć, stwierdziliśmy, zabronił nam, to będzie przestrzeń, żeby jednak może ją wykorzystać. I wnieśliśmy tam tak zwany ciężki sprzęt, czyli mieliśmy ławeczkę, mieliśmy sztangę, mieliśmy kilka innych rzeczy. Ja, mój kolega, w zasadzie dwóch znajomych, mieszkaliśmy wtedy w pięć osób, dwie dziewczyny i trzech chłopaków. No i zacząłem ćwiczyć. I na początku, wiecie, jak to mówią, na sucho. Coś tam było bardzo mało, <laughs> jedliśmy. W sensie myślałem, że ćwicząc to trzeba liczyć kalorie i to jednak ich było bardzo, bardzo mało w mojej diecie. Na początku usłyszałem od mojego znajomego, natury nie oszukasz, trzeba ją popchnąć. No to kupiłem jakieś tam odżywki, białeczko, em, kreatynkę, nitrobolon, masę, masę innych rzeczy, jakieś tam odżywka na dzień, odżywka na noc. <laughs> I wiecie co, piłem tych tabletek to miałem tyle, że jak zażywałem je, to ja już nie byłem głodny, a to przecież nie był nawet posiłek. Więc popijałem je wodą i no i tak mijały kolejne dni, ja czułem, że jestem silniejszy. Był taki na strychu właz, bo to takie trochę e, irlandzki strych, ściągało się właz e, i później rozwijało się schody. No to otwieraliśmy ten właz, mieliśmy takie dwie nogi do, do stołów takiej wielkości e, i robiliśmy tak zwane pompki na poręczach. Mm, czyli no, w tym włazie wkładaliśmy e, w tym włazie, to, to tutaj cięcie zrobimy, ja wiem co powiedzieć dalej.
Jak powiesz coś źle, to powtórz jeszcze raz.
Dlaczego sugeruję, że mam mówić coś źle? <laughs> I był właz. Ten właśnie do strychu wyciągaliśmy spodnie, mieliśmy... <laughs> I był właz. Wyciągaliśmy, otwieraliśmy właz, rozbijaliśmy schody i były dwie nogi od stołu, które tak blokowaliśmy, robiliśmy pompki na poręczach i wtedy rosła masa. Ale miałem takiego znajomego, miał ksywę cegła <laughs> i był z Bydgoszczy.
który miał dojścia i powiedział, no chłopaki, tak na sucho to to nie pójdzie. Myślałem, no młody jestem, nigdy nie próbowałem, a spróbuję. Pamiętam, jak przyniósł nam takie pudełeczko, chyba zieloną etykietę miało, białe pudełko z takimi malutkimi tabletkami. On mówi, to jest metanabol. I ja sobie w głowie takie myślenie chłopaka, który w ogóle słyszał coś o sterydach, ale nigdy w życiu nie próbował, żaden z jego znajomych nie próbował, przynajmniej nie mówię oficjalnie. Sobie myślałem, ty, to wezmę jedną, popiję wodą i będę puchł. Tak trochę mi się wydawało, że wiecie, ci, co sobie wstrzykują coś, ci, co gdzieś zażywają jakieś sterydy, oni sami puchną. Rzeczywistość zweryfikowała wszystko, no ale krok po kroku. Ten mój znajomy przyniósł te tabletki. No i rzeczywiście zaczęliśmy <laughs> brać ten metanabol. To w ogóle jak patrzę na to z perspektywy czasu, to nie wierzę, że to było, ale może dlatego zdecydowałem się nagrać o tym odcinek. I, i ja czułem tak, no czułem się silniejszy już po tych iluś tam tabletkach, w sumie to chyba sto zjadłem, ale jedliśmy za mało. Po czasie się okazało, że metana, metanabol zwiększa mm, przyswajanie białka i w ogóle mm, jedzenia, ale głównie białka. A my jedliśmy bardzo mało, szczególnie ja. Wyliczone kalorie, no i mm, nie było jak. Nie było e, jak zrobić, żebym rósł, bo nie było z czego. Ale silniejszy byłem. Tylko z drugiej strony tak jakoś wtedy padło mi na głowę. To był dwa tysiące siódmy rok, teraz jest dwa tysiące dziewiętnasty, więc dwanaście lat temu, także miałem dwadzieścia dwa lata. Jak to zacząłem brać, padło mi na głowę. Dotąd sądziłem, że moją najlepszą, taką, albo może nie najlepszą, ale mocną cechą jest, wystąp- są wystąpienia publiczne, są, jest mówienie do, do ludzi. I wiecie co? Jak zacząłem brać te tabletki, to ja się zacząłem jąkać. Ja w ogóle, mój kolega, z którym braliśmy, to też. I mm, takie było mówienie nie, niefajne, niepłynne, ale czułem, że jestem silniejszy, więc okej. I później padł pomysł, żeby przejść krok dalej. Jakieś muchy. E, weźmy testosteron w zastrzykach. I mój znajomy wyliczył, że akurat e, potrzebuje dzisiaj, no tam wiadomo, że tam kilka lat temu, ale że dzisiaj jest ten dzień, kiedy on potrzebuje wziąć y, zastrzyk, ponieważ za kilka tygodni ma być w Polsce, czy coś takiego i chce się z tym wszystkim wyrobić. No i zastanawialiśmy się, y, jak to zrobić. W internecie nie znaleźliśmy takiej informacji, zresztą to było tyle temu, że z tym internetem to nie było tak łatwo z jego, e, nawet z połączeniem. No, nie pamiętam, żeby były telefony komórkowe, raczej nie sądzę. Nie, na pewno były analogowe, a komp to się łączył tak sobie. I <laughs> wiecie co? Zadzwoniłem do mojego znajomego, również z Bydgoszczy, takiego Karola, i mówię mu, Karol, bo tutaj potrzeba zrobić zastrzyk. Wytłumacz mi przez telefon, jak go zrobić.
Już był, wiecie, już była ampułka, już była strzykawka, była igła, no nie wiem jaka piątka, tak mi się teraz wydaje, ale nie jestem pewien. I on mi tłumaczy, Tomek, wpierdziel całą igłę, podziel półdupek na cztery części i w zewnętrzną, chyba zewnętrzną, tak jakby górną zewnętrzną wbij. No i wiecie, to nie robiłem zastrzyku samemu sobie, tylko mojemu kumplowi. I zadzwonił, e, zadzwoniłem, on mi wytłumaczył i rzeczywiście tak zrobiłem. Wbiłem gdzieś zastrzyk, całą igłę, chyba w ogóle za silno wstrzyknąłem i ten mój znajomy dojeżdżał do pracy rowerem. On był zadowolony z tego zastrzyku zaraz po, pomimo że go bolało, ale okazało się później, <laughs> że mu trochę sparaliżowało nerw i dwa dni albo trzy nie mógł dojeżdżać rowerem do pracy. Więc to było jakby pierwsze. A później stwierdziłem, że skoro on, to ja też sobie wezmę jeden zastrzyk, w sensie nie było w mojej głowie, żeby wziąć jeden. Było, żeby wziąć całą serię. No i było tak, że poprosiłem go, wbił mi jeden zastrzyk i dzień później albo dwa dni później tak poimprezowałem, że stwierdziłem, że to nie jest dobry pomysł. Mm, I tak w ogóle patrząc na to, później się okazało, że wielu z moich znajomych próbowało różnego rodzaju sterydów. Cały czas poznaję takie osoby. Ja tylko mogę mówić wyłącznie o sobie. Wiecie, co się nauczyłem? Że nie przychodzi łatwo. Że to nawet ja, ja, broń Boże, nie jestem zwolennikiem i drugi raz tego bym nie zrobił. Ale wiecie co? Jak myślałem, że to człowiek sobie wstrzykuje i sam upuchnie. Nie. Trzeba było ćwiczyć dwa czy trzy razy więcej. Jeść odpowiednio dużo. To wszystko, czego nie wiedziałem. Poza tym, i do tego przygotowując się, jeśli już ktoś się decyduje, to niech to zrobi pod okiem specjalisty, lekarza. Te wszystkie problemy później hormonalne, które wychodzą. Mam kilku znajomych, którzy mają problem, żeby to przywrócić do normy. A po trzecie, byliśmy laikami, a nam się wydawało, że jesteśmy profesjonalistami. Pewnie o tym całym ćwiczeniu, o tym wszystkim jeszcze powiem, o naszym wyciskaniu na plecy, o naszych kolejnych krokach, bo tego było mega, mega dużo, ale co do samego wątku, brałem, nie widać. Później przytyłem nie wiadomo ile, redukowałem, czuję się świetnie ćwicząc naturalnie, piję sobie kreatynkę, piję białeczko i to mi absolutnie wystarczy i to samo polecam Wam. I niech to będzie pierwszy z odcinków. Poinformujcie mnie, czy Was takie pogaduszki, <laughs> takie, takie gadanie interesuje. Ja jestem Tomek z kanału Wyjdź Przed Szereg i wtedy ewidentnie wyszedłem. <laughs> Ale nie wiem, czy bym to zrobił drugi raz. No. Tyle. <laughs> Dzięki za wszystko i tyle. <laughs> Dzięki za wszystko. Moje konta social media w opisie. Instagram też. Elo. Mordy. <laughs>